No a w TikToka się trochę tamtego i nic tam już nie wrzucam od tego, bo mi kasowali film, bo tam jest taka opcja, że jak się komuś nie podoba, co powiedziałem, to, to oni to kasują. No to ja nie po to nagrywam, żeby to kasować. I tam już nie wrzucam. Krótko. Czyli nie, nie szukam tego, bo tak bym wrzucał.
Ale ja wiem, że ja nie wiem, że ty tego nie szukasz. Mi chodzi o to, że nawet jeżeli powiedziałeś mi, że podchodzi do ciebie gość i mówi, że to o, to pan, to, to na pewno jest to miłe, no właśnie.
To miłe, tak.
Ale też musiałeś się odnaleźć w takim świecie, bo to twoja popularność stała się tak, no tak.
A to dopiero się zaczyna. To się dopiero zaczyna. Ale generalnie to jest miłe. Miłe to jest. Trochę takie, może przyjdzie moment, że jak będę ze znajomymi gdzieś w jakiejś knajpie i tam się różni ludzie będą zachowywać, to będą widzieli, że to, to, to. Ale nie wiem.
No ale zobacz, jak reagują, reaguje twoja córka, twoja żona, no bo przecież wiedzą o tym, że to się robi, zostałeś się fenomenem w internecie.
Ja tego...
Rozmawiałeś z nimi o tym?
Nie, serio. Żona mi powiedziała dzisiaj, ile mnie tam obserwuje na Instagramie. No ja mówię, dobrze, bo ja tam nie, serio, no nie zaglądam.
No rozumiem. W ogóle nie chodzi mi o to, żeby tutaj jakąś próżność te u ciebie doszukiwać jakiejś próżności, tylko bardziej patrzę na to, że stałeś się fenomenem, generujesz olbrzymie liczby dookoła siebie, widać, że ludzie pragną tego, co, e, co mówisz i nie.
A wie dlaczego? Bo to jest prawdziwe, naturalne i działa. Dlatego. Bo, bo gdybym świrował, wiesz, nagrywał jakieś tam dźwięki, tutaj ustawiał, tam miksował, jakieś tam tego robił, tutaj, wiesz, o co chodzi, nie? Ja jadąc na wyciągu mi się przypomniało, że opowiem to, nie? Czy gdzieś tam na nartach akurat było piękne słońce, sobie się coś fajnego chce powiedzieć, no to powiem o tej łechtaczce, że jest ważnym narządem, bo tego szkoła to pomija i myślą dziewczyny, że im to nie urośnie. Także takie, robię to z taką pasją i z życzliwością przede wszystkim. I kto chce, niech sobie z tego coś wyciągnie.